Poziom pościgu. Lornetka, na której oznaczamy sobie wrogów. Uprawianie roli, a później zbieranie plonów. O jakiej grze mowa? Oczywiście jest to Dying Light 2 i zapewne nie domyśleliście się po tytule dzisiejszego odcinka. Co to za gra? No, jeśli chcecie więcej tego typu zagadek, to zostawcie łapkę w górę. Ogrom materiałów z Dying Light 2 ostatnio pojawia się w sieci i analizując je sobie można zobaczyć kilka bardzo ciekawych mechanik, które nie powinny do końca pasować do Dying Light 2, a jednak paradoksalnie pasują. Jest ich całkiem sporo, dlatego też dzisiaj pokażę wam 20 z nich, które udało mi się wyczaić. Zaczynajmy. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na Eneba.com. A z kodem LOOTBOX otrzymacie 3% zniżki. Wszystkie linki macie w opisie. Na pierwszy ogień niech pójdzie ten poziom pościgu. Najbardziej kojarzyć go można z serii GTA, gdzie zobrazowany jest za pomocą gwiazdek. Im więcej gwiazdek, tym więcej i bardziej zaawansowanych jednostek będzie za nami podążać. Techland bierze ten popularny system i przerabia go na zombiaki. Tak, w Dying Lightie znajduje się poziom pościgu. Nie jest on wyrażony w gwiazdkach, ale kiedy wychodzimy na zewnątrz w nocy, coraz to więcej potworów będzie za nami podążać. Są 4 poziomy i z każdym kolejnym będzie nam się trudniej pozbyć ogona. Nie ma tutaj kodów, więc tak łatwo jak z policją w GTA, no nie będzie. Uciekając zawsze możemy użyć hydrantów. Ale jakich hydrantów, zapytacie? A no tak, że uderzając w czerwony hydrant, może on wybuchnąć. Czy wybuchnąć to może za mało powiedziane. Może on Taki wybuch ewidentnie zmniejszy populację biegnących za wami zombiaków. W Dying Light 2 roi się od dziwnych potworów. Jest przecież kilka rodzajów samych zombie, ale mnie najbardziej przeraża ten gość. Przedstawiam wam Germana, gościa, który wygrywa z potworami, ale z słownikiem już niekoniecznie. Jedyne, co ta postać wymawia, to...
Hey, Herman. Where's Sophie?
Myślę, że chłop dogadałby się z Cubą. W nadchodzącej produkcji Techlandu nie tylko poziom pościgu jest zainspirowany innymi grami. Jest jeszcze kilka innych mechanik, które na pierwszy rzut oka kojarzą nam się z innymi produkcjami. Nasz bohater na przykład wyposażony jest w lornetkę, dzięki której oznaczyć może przeciwników. Po najechaniu na nich wzrokiem ci podświetlają się na czerwono. No, gdzie to ostatnio widzieliśmy? Tak, w Far Cry'u 5 oraz 6. Dalej mamy coś, co bardziej przypadnie wam do gustu. Wiem, że ten kanał ogląda dużo osób, które bardzo <laughs> lubi Wiedźmina, więc bardzo ucieszy was fakt, że Aiden ma możliwość i ma zdolności do używania wiedźmińskiego zmysłu. I nie jest to żart. Będziemy mogli przechodzić do specjalnego trybu, który podświetla nam nie tylko kroki, ale również zombiaki czy rzeczy do przelutowania. W tytule zapewne występować będą śledztwa, a co za tym idzie, gra po raz kolejny zbliży się do zleceń z Dzikiego Gonu. Kolejną inspiracją mogą być cutscenki tutaj widziane, w których ludzie zaludniają teren na dachu, zakładając małą osadę. Od razu widzę w tym wszystkim znowu obozy z Far Cry'a albo misje z pytajników w Velen i nie tylko, w sumie w Białym Sadzie też jakieś tam były.
Żebyście mnie tylko źle nie zrozumieli, daję wam te informacje tylko w formie ciekawostki, a nie, że się chcę przyczepić. Większość gier inspiruje się innymi, więc nie ma w tym nic złego. Wiedźmin 3 był na tyle przełomowy w gatunku gier z otwartym światem, że elementy z niego pojawiają się w wielu grach. Nowa forma Assassinów jest przecież mocno bazowana na wieśku. Horizon Zero Dawn czy niedługo Forbidden West to samo. Nic więc dziwnego, że Dying Light 2 też sobie coś tam podbiera. Jakiś czas temu pojawiały się artykuły mówiące, że w Dying Light'cie będziemy mogli mieć własną farmę na przykład dyń. Na gameplayach możemy zobaczyć, jak to będzie działało. Prócz bycia dyniarzem, tak to się mówi? Dyniarzem? Prócz bycia dyniarzem możemy być jeszcze na przykład pszczelarzem. Fajnie, że można odłożyć całą tą niepotrzebną przemoc i zająć się hodowaniem na przykład marchewek na dachach. Powiedziałem wam wcześniej, że do gry nie ma kodów. No, może się okazać, że troszkę blefowałem. Bo mam dla was kod, który jest już permanentnie wpisany. Usuwa on obrażenia od upadków. Nieważne z jak wysoka zeskoczymy, to jeśli wylądujemy z kopnięciem na zombiaku, całe obrażenia znikną, a my w spokoju wylądujemy na ziemi. Bug zapewne zostanie naprawiony do premiery, ale nacieszmy się nim, póki mamy czas. Chciałbym też pogadać trochę o parkurze, bo ten w Dying Lightie jest najważniejszą mechaniką. Oglądając te wszystkie let's playe w sieci możemy zauważyć, że pojawiła się masa, ale to masa nowych animacji. Skakanie pomiędzy budynkami wygląda jeszcze bardziej przejrzyście i jak to się mówi po angielsku, smooth. Jest o wiele więcej obiektów, z którymi możemy wejść w interakcję, jest o wiele więcej dróg, które możemy wybrać, by dostać się z punktu A do B. Ale takim największym game changerem w parkurze jest ładowanie skoku. Już tłumaczę spokojnie, już tłumaczę dla tych, co nie rozumieją. Im dłużej trzymać będziemy spację podczas skoku, tym Aiden, czyli nasz główny bohater, będzie skakał wyżej. Coś a la Mario Bros. Odbiera to trochę realizmowi parkouru, ale daje bardzo dużo do gameplayu. Lepiej, żeby parkour był przerysowany, niż żeby denerwował przez poziom trudności z przeskakiwaniem z obiektów. Kurczę. Sorki widzowie, za oknem. Słychać psy, ale nic z tym, nic na to nie poradzę. Czekaj, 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 to w Dying Light'cie słychać psy.
You hear that? The dogs have survived the zombie apocalypse, ladies and gentlemen. They did it.
Jeśli dobrze się przysłuchamy, usłyszeć możemy szczekanie psów w mieście, w którym ulokowana jest gra. Teraz tylko pytanie, czy są to dźwięki otoczenia, które mają powodować tylko większą imersję i dawać wrażenie, że gdzieś tam w mieście chodzą sobie psiny, ale tak naprawdę ich nie ma, czy może jest to zajawka samego moba. Analizowałem naprawdę sporo materiałów, które są w sieci i atakującego moba hostylnego, którym jest pies. Nie udało mi się znaleźć. Wychodzę jednak z założenia, że Techland po prostu na razie nie chce nam ich pokazać, albo te moby, te psy znajdują się w innym obszarze miasta. W obszarze miasta, który nie był jeszcze dostępny na etapie, w którym testerzy mogli sobie gierkę testować. Chciałem, żeby w jakiejś grze w końcu pojawiły się <laughs> samojedy. Od razu byłoby przyjemniej jakoś tak i przytulniej, oby tylko nie wyglądały tak jak pingwiny z Battlefielda 2042. Techland zaoferuje nam wielką, wielopoziomową mapę nazwaną Vilendor. Miasto jest majestatyczne i łączy ze sobą kilka motywów artystycznych. Śmierdzi trochę średniowieczem, trochę takim The Last of Us, trochę Mad Maxem. No, stylistyka jest ewidentnie interesująca i nowe miasto różni się całkowicie od poprzedniego. W dwójce otrzymamy do dyspozycji lotnię, dzięki której swobodnie będzie można poruszać się po mieście. Lotnia pozwala nam łatwiej wlatywać na wyższe piętra miast, a za sprawą takich dziwnych gejzerów oraz klimatyzacji wybijani jesteśmy mocno w powietrze. Dzięki tej mechanice można w prosty sposób przejść z biegu w lot.
W grze będzie koło wyboru broni, we wrogów można rzucać monetami, a to wybija ich na chwilę z równowagi. Problem jest taki, że przy każdym rzucie monetą należy sobie zadać pytanie, czy warto? Czy wywalenie jednego dolarka jest warte wytrącenia z równowagi przeciwnika? Tutaj wchodzi głębsza rozkmina. W Dying Light 2 pojawi się skradanie, jest ono zrobione tak jak w większości gier, w których można się skradać. Przeciwnicy chodzą z punktu A do B, z B do C, a my chowamy się w krzakach, które dają nam niewidzialność. Techland nie wymyślił tutaj koła na nowo, ale muszę im przyznać, że okoliczności, w jakich czasami musimy się skradać, mrożą krew w żyłach. Chodzi mi tutaj o ciemne budynki pełne śpiących po kątach zombiaków, które wybudzić może chociażby jeden zły ruch. Jeśli chodzi zaś o ludzkich mobów, to największym problemem jest tutaj sztuczna inteligencja. Ta jest trochę zacofana, no i nie zachowuje się, jakby była najmądrzejsza. Przeciwnicy zbyt długo nas wykrywają, ale najbardziej rozbawił mnie fragment filmu na Eurogamerze, w którym gościu strzela dużemu oprychowi czerep z łuku i ten w ogóle nie reaguje. No i ma po prostu w to, że dostał właśnie strzałę w czoło. Jeśli skradanie się uda, trzeba wyciągnąć broń i walczyć wręcz. Mechanika walki ma te same podstawy co w jedynce, ale tak samo jak w przypadku parkouru jest bardzo rozbudowana. Mocno dopracowane zostały uderzenia. Dwójka przykłada więcej uwagi do miejsca, w które trafiamy naszego wroga. Było to już w jedynce, ale nie zrobione aż tak dobrze. W DL2 każdy cios się liczy i na dobrą sprawę, jeśli dobrze wycelujemy, jesteśmy w stanie załatwić zombiaka jedną zaplanowaną kombinacją. Jeśli uderzamy zombiaka z prawej strony, on bardzo mocno odbija się w stronę lewą. Ważnym elementem w walce jest również reakcja naszych przeciwników na otoczenie. Odbijają się oni od ścian, znaków czy po prostu przewalają przez ścianę. Nie byłoby to tak efektowne, gdyby nie ragdoll postaci. Wygląda to naturalnie i bardzo satysfakcjonująco. W przypadku pojedynku z grupą przeciwników najlepiej nauczyć się przeskakiwania po nich oraz używania combo z gadżetów. Zobaczcie tylko na to. Mamy dwóch bandytów, z czego jeden jest lepiej uzbrojony. Blokujemy cios mniejszego bandyty. Kiedy jest on oszołomiony, rzucamy w niego nożem. Nóż nie tylko zadaje mu obrażenia, ale też daje nam czas na przeskoczenie nad nim i kopnięcie dużego bandyty prosto na kolce znajdujące się obok. No i powiedziałbym na koniec, i oto cały Dying Light 2, ale raz, że no nie jest to cały, a tylko fragment, a dwa, że nie jestem płazem. Trzymajcie się, cześć.